Jesteśmy w prywatnej przestrzeni malarki Małgosi Lazarek. Witam Cię, Małgosiu.
Witam, witam.
Postanowiliśmy zakończyć Twoją wystawę w Galerii Strefart właśnie takim akcentem bardziej prywatnym, bardziej pokazującym Twoje życie od kuchni, tej artystycznej oczywiście kuchni. Dziękujemy za zaproszenie i chcielibyśmy, żebyś trochę opowiedziała o tym, gdzie tworzysz, jak tworzysz i dlaczego dzisiaj akurat jesteśmy w tym miejscu.
Moja pracownia jest duża. Ja bardzo się cieszę, że w ogóle mam pracownię, że nie muszę jechać do pracowni, że nie muszę wychodzić, że nie muszę poświęcać czasu, żeby dojść do tego miejsca, w którym pracuję, ponieważ ja tam dalej mieszkam, więc to jest bardzo, bardzo fajna sytuacja i mi się to bardzo podoba.
Ale oddzielasz jakoś tak drastycznie bardzo tą przestrzeń właśnie prywatną, życia codziennego od artystycznego?
Nie da się, nie da się oddzielić, nie da się, to jednak wszystko płynnie, ponieważ no tak, to są plusy, minusy. Plusem jest właśnie to, że pracownia jest w domu, że nie muszę właśnie nigdzie wychodzić, nie muszę jechać, nie muszę jakby ubierać się, zabierać rzeczy, tylko że mam to tutaj bardzo blisko. A minusem jest to, że jak coś potrzeba, a ja jestem właśnie w trakcie pracy, to właśnie z tamtej części słyszę wołanie: mamo, gdzie jest to, albo tamto, albo pomóż mi tutaj coś zrobić, albo może...
Dochodzą głosy. No ale myślisz, że to, że te dwie przestrzenie się przenikają cały czas jednocześnie i non-stop ma na przykład wpływ na Twoją twórczość?
Myślę, że wpływu na twórczość nie ma. Nie ma wpływu na moją twórczość, ale jest to taka cecha po prostu, taka cecha.
Ale na życie artysty, który akurat jest w fazie, powiedzmy, tworzenia, ale na pewno na twórczość i na to, co na Twoich obrazach widzimy, ma rzeczywistość, która nas otacza, bo tak, wystawa, którą zamykamy poniekąd u Ciebie prywatnie, u Ciebie w pracowni, tak jakby technicznie patrząc dzisiaj na Twoje obrazy i na Twój sposób pracy, jest efektem, wystawa, o której mówimy, Insomnia, jest efektem tego ostatniego roku, czy nawet być może trochę dłuższego okresu czasu, tej Twojej reakcji na otaczającą rzeczywistość.
Tak, tak, tak. Mhm. Tak. Och. Tego paskudnego czasu, ponieważ to, co się dzieje wokół, przeraża nas wszystkich.
Tak, tak, tak.
Wtedy pomyślałam sobie, że jeżeli nie mogę spać, no to wstanę i właśnie to jest ten plus, że tutaj przyszłam sobie i zaczęłam pracować. I ta praca nocą przy sztucznym świetle to właśnie było coś takiego, że następnego dnia, kiedy budziłam się i kiedy oglądałam te rzeczy, które właśnie zrobiłam w nocy, podczas tej bezsennej nocy, To kurczę, no nie, nie podoba mi się, albo o, ale o, fajne, albo...
To była pierwsza.
Więc były reakcje różne. Raz mi się podobało, raz mi się nie podobało, raz akceptowałam, raz nie akceptowałam. Właśnie chcę powiedzieć, czym się różni ta twórczość moja teraz, a na przykład poprzednie rzeczy, czy motywy, które podejmowałam w malarstwie. Więc wcześniej malowałam to, co widziałam wkoło, czyli pejzaże. Teraz, w tym paskudnym czasie pandemicznym, nie wiem dlaczego tak się stało, zaczęłam malować kobiety. Kobiety roznegliżowane, kobiety, które wstały z pościeli, kobiety, które patrzą w dal, myślą coś, czyli zaczęłam malować jakby siebie też. Mało tego, też powstało kilka obrazów, kilka prac takich, na których jakby też ze zdziwieniem zauważyłam, że maluję na przykład ludzi kąpiących się, plaże. Widocznie to jest moja tęsknota do tego czasu normalnego, żeby móc wyjść, wyjechać na wakacje.
Tak.
Dostałam bardzo dużo nagród, to też mnie nakręcało. I robiłam te rysunki satyryczne. Któregoś dnia znalazłam humory zeszytów szkolnych. To są takie teksty, tak, w przekroju były takie teksty, które przysyłali nauczyciele, to były gafy, przejęzyczenia, jakieś błędy, które uczniowie popełniali i nauczyciele wysyłali to do przekroju, to było tam drukowane.
Kiedyś wydawane w przekroju, tak?
Ja to wycinałam wtedy i właśnie w liceum zbierałam, miałam zeszyt z wklejonymi tymi humorami i któregoś dnia właśnie wymyśliłam, zilustruję te humory zeszytów.
Tak, że one potrzebują te przejęzyczenia oprawy.
I właśnie to, co chcę powiedzieć, że humory zeszytów okazało się, że były też dla mnie taką terapią, czyli jak było mi smutno, albo coś mi nie wyszło, albo była brzydka pogoda, albo miałam nastrój taki nie za bardzo, no to wtedy siadałam i robiłam te ilustracje. I to jest naprawdę do dzisiaj, to jest taka rzecz, że ktokolwiek do mnie właśnie przychodzi, Wam też pokażę, i pokazuje te humory zeszytów, to pojawia się uśmiech na twarzy. Teraz już nie wykonuję rysunków satyrycznych, ponieważ no,
Gdybyś sama jeszcze miała powiedzieć, czego ci się nie udało zrealizować, co miałaś na przykład, co było twoim założeniem, a co ci się udało lub coś może ci się udało zupełnie niezamierzenie.
co by mi się udało? No, ja myślę, że, znaczy co mi się udało? No myślę, że no nie może to oceniać, czy mi się udało, czy mi się nie udało, nie wiem, no.
No nagrody są potwierdzeniem, że wiele razy ci się udało.
No tak, no tak, no tak.
Medale.
No oczywiście to jest jakieś potwierdzenie, to jest jakaś weryfikacja. Ktoś ocenił mnie pozytywnie, ja się z tego strasznie cieszę. Bardzo też się cieszę, jeżeli Znajduje się nabywca <laughs> na moje prace.
No tak.
Raz, że wiadomo, oczywiście korzyść, oczywiście to jest po pierwsze, a po drugie, kiedy zdaję sobie sprawę, że ktoś budząc się patrzy na moją pracę i ona mu daje radość i to jest niesamowite.
Korzyści finansowe, bo artysta też je i pije i musi. Czyli Facebook cię dyscyplinuje w twojej pracy twórczej.
Tak, do tego poprzedniego tematu, o którym mówiłyśmy, o odbiorcach i o zakupach, więc na Facebooku poznaję ludzi z całego świata, którzy piszą na przykład, że moje obrazy zawisłyby przy Leonardzie da Vinci. Ja wiem, że to są duże słowa, ale naprawdę, ale to strasznie cieszy, to bardzo mnie raduje, bo to jest też, no to jest ogromny komplement.
No proszę, jakie, ale są, ale padają. Czyli jednak to jest następne potwierdzenie, że ten twój wybór drogi życiowej był jak najbardziej tak, albo nie ma innego, nawet tak.
No nie ma innego. Nie mogę być aktorką, nie mogę być lekarzem, mogę być tylko malarką, graficzką, rysowniczką.
Nie. Tak potwierdza twoje życie, a czy byś nie mogła być kimś innym, tego nie wiemy.
Tak.
To jeszcze nie jest na pewno zamknięta droga.